Witam i idziemy z gongami. Druzowie bronią się dalej, chociaż no, to jest coś niesamowitego, po prostu już tam podliczają, że w ogóle 41 plemion i klanów się po prostu zjeżdża na tą Sweidę. Też tak jakby szabab beduiński, ale też nie tylko beduińskie, po prostu zjeżdżają, takie pospolite ruszenie. To naprawdę wygląda jak mi się kojarzy ta Sweida ze Zbarażem. Nigdy w Sweidzie nie byłem. W Zbarażu byłem kilka razy, ale tak mi się tak kojarzy, tak, że po prostu teraz już tam podają naprawdę astronomiczne ilości, że tych Beduinów tam jest 70, 80, a może nawet 100 tysięcy tej całej hołoty, tak. Też tutaj kilka kont libańskich druzów już tam wyczaili Libańczyków, czyli głównie z Trypolisu, którzy gdzieś tam też się kręcą. To jest bardzo niebezpieczne, no bo tradycyjna sieciowość, no ale to jest coś całkowicie zrozumiałego, tak? O tym, jaki ferment jest w Libanie, to mówiłem w kilku komentarzach poprzednich, jeśli chodzi o no, ostatnie czasy, tak, no bo tutaj też tak jakby celem troszeczkę tych wszystkich komentarzy jest omawianie tematów krok po kroku, prawda, rozszerzeniem, tak żeby akurat jak jest eskalacja, to nie było takie jakby chaosu, że coś się bierze z niczego i powstają jakieś durne koncepcje. To wszystko jest tak jakby no, to wszystko ma swoje miejsce i czas, tak jak no ale <clears throat> też widziałem też różne tak jakby no bo konflikt jest obserwowany, tak, obserwowany jest z każdej strony gór, więc tam też jeszcze Druzowie wyczaili kilku Syryjczyków, którzy byli uchodźcami w Libanie, ale oczywiście wrócili na wojnę do siebie, żeby z Druzami się bić. No to daleko nie mają, tak, to jest przecież odległości bardzo niewielkie, busikiem, skuterkiem można przejechać, przez góry przejść i tym bardziej ten. No to jest ta słynna sieciowość, tak, i ta słynna sytuacja, w której to nie polityka, nazwijmy to tak jak to się chciałoby to politologom układać, tylko ta polityka oddolno-klanowo-konfesyjna i tak dalej, i tak dalej. To mamy, tak. No ale najważniejsze jest to, że Druzowie bronią się dalej. I tak, Druzowie bronią się dalej. Tylko pytanie, jak długo i co z tego będzie. To znaczy, no, pojawiają się doniesienia o tym, że ma być jakiś deal z władzą. To znaczy, bo w ogóle cała sytuacja jest na tyle kompromitująca i żenująca, że zebrała się armia, zebrała się banda, potężna banda, tak? Tak jakby na terytorium kontrolowanym przez państwo, no bo to są tereny, to nie są jakieś tereny, które są bezpaństwowe, tak? Nie, tutaj są kontrolowane przez państwo. I tak jakby, no tak, no, emisariusze i członkowie tego państwa też, co już jest, nie podlega żadnym wątpliwości, też się zdarzają, że zdejmują mundury, tak? Nawet i te swoje pick-upy tam przemalowywują ofiarnie, żeby po prostu tutaj być częścią tego najazdu, tak? No ale tak jakby państwa nie ma. Nie ma. No co to jest? To jak już, to już, no, oczywiście tutaj Syria i polityka to wiadomo, nie jest piłka nożna, tak, ale jak była czerwona kartka za to, że za jakość tej władzy i za barbarzyństwo tej władzy, tak teraz mamy jeszcze kolejną czerwoną kartkę, czyli za to, że po prostu zezwalają na takie coś, tak, no zezwalają na pospolite ruszenie, tak, i to takiej ilości, no bo naprawdę tamte, znaczy dobrze, nawet jeżeli te jakieś te szacunki różne są przesadzone, chociaż ja nie wiem, no bo naprawdę zebrać taką hołotę, no to jest możliwe, no po prostu, no jest pick-up, tak, no nie wiem, ile na taki pick-up może wejść Ahmedów, pewnie dużo, no i się jedzie, no i tak, no i generalnie się już jest częścią pospolitego ruszenia, tak. No i też widać, że niektórzy ci te pospolite ruszenie to ma doświadczenie, inni nie mają, no ale to jest ta masa, tak, ta masa, ta masa, ta totalna masa, przed którą druzowie muszą się bronić, no to jest w ogóle ten. I podkreślam druzowie, a nie al-hidżrowcy, czy cokolwiek by chcieli tam tutaj stworzyć jakąś narrację, bo ja już znowu tak, że jakieś kaptagony, jakieś przemytnicy, jacyś, wszystko to już było, tak, wszystko to już było, tak, z alawitami tak już było, z szyitami tak już było, tak jakby w kopii wklej i to idzie, znaczy i to idzie hurtowo, tak, i to idzie hurtowo na świat muzułmański i na świat zachodni, tak, to idzie hurtem, to idzie hurtem, tak, Po części oczywiście to ułatwia sprawę, znaczy tutaj nie mam pretensji o to, że gdzieś tam to rezonuje w mediach, no bo temat jest tak trudny i tak skomplikowany, tak, że tak powiem humorystycznie, że jak ktoś zaczął te kilka dni temu czytać i się interesować, kim są druzowie, to nieprzerwanie jakby to robił, to i tak do teraz, to i tak by nic nie wiedział i nic nie zrozumiał, więc temat naprawdę jest tak trudny, więc ubieranie go tego w jakieś takie fartuszki polityczne, tak, że o, tu jest jakaś banda, prawda, i generalnie chodzi o wojnę z tą bandą, a nie z całą społecznością, tu no ja nie wiem, jak oni tych domniemanych al-hidżrowców by mieli rozpoznawać. Nie wiem, czy oni mają inny kolor pomponu na tych swoich czapeczkach, czy może inna długość kroku w tych swoich spodenkach. Te słynne majtki Eliasza, tak, tutaj, czyli to są te druzyjskie spodenki takie, to tak się nazywa, znaczy tak, ktoś tam kiedyś to nazywał, czy w takim wolnym tłumaczeniu majtki Eliasza, no bo skoro druzowie nie wiadomo w co wierzą, to nikt nie wie, w sensie z zewnątrz, no to tak, że tak ich tam sąsiedzi nazywali, że niby domniemanie to mężczyzna ma urodzić Mesjasza. No, druzowie żadnego Mesjasza nie wierzą, w żadne narodziny przez druza też nie wierzą, no bo tak jakby te majtki miały być takie, że to ma być nagły poród, pak, ta prawda, żeby tutaj Mesjasz się nie ten, to jakieś są bzdury, ale kolorowe bzdury, tak. Tak samo jak są filmiki, na których to tam krzyczą, że tam właśnie kalifaciarze, że tam, o, że tam idziemy rżnąć wyznawców cielca, tak. I to też jest taki kolejny, że niby druzowie czczą srebrnego wołu. No bo to już chyba jest taka ten, no bo druzowie to są od Jetro, tak, czyli teścia Mojżesza, no i ten, no i tam nie pamiętam, czy oni byli pod górą Synaj, chyba nie byli, ale tam jest kwestia tego, jakby tak jakby transformacja tego złotego cielca na srebrnego cielca. No faktem jest to, że <clears throat> druzowie mają swoje jakieś takie wewnętrzne kody komunikacyjne i jednym z tych kodów to jest właśnie Ażul, tak, Ażul, czyli wół, <clears throat> czy tam cielak, już tam mniejsza z tym. No ale to właśnie, jak odróżnić hidżrowców od niehidżrowców, tak? No nie ma czegoś takiego. No to po prostu nie ma czegoś takiego. My tu mówimy naprawdę o niewielkiej przestrzeni, bardzo niewielkiej przestrzeni. Sweida ma tam 200 tysięcy ludzi. Okolice to w ogóle generalnie cała Syria jest niewiele Mniejsza od Polski, no znaczy na pewno mniejsza, a jeszcze do tego trzeba wziąć pod uwagę to, że zaludnienie Syrii nie jest równomierne, no bo 60% Syrii to jest pustynia, więc wszystko jest tak właściwie, to co najlepsze jest to właśnie w tym pasie wybrzeża, prawda, Aleppo, Damaszek, ten pas, tak, Hama Homs i na zachód, <clears throat> znaczy na wschód, to już jest teren półpustynny, więc no i tam właśnie między innymi mieszkają ludzie do innej proweniencji cywilizacyjnej. Tam na północy mieszkają Kurdowie, no ale tych Kurdów jest 2 albo 3 miliony, więc oni oczywiście mają więcej o nich się słyszy niż ich jest ilościowo, no bo to się zorganizowali. Natomiast no jak, znaczy no znowu, jak tych hidżrowców można poznać? No ja nie wiem, naprawdę nie wiem, tak. Ja wiem o tym, że to jest wojna pomiędzy Druzami a sunnitami, tak, i tak to jest nazywane, tak, i to bez żadnej laureczki, bez żadnej w ogóle ten, bo to oczywiście nie można powiedzieć w mediach, że islam, tak, nie można powiedzieć, tak, tego to nie po to są tryliardy dolarów zainwestowane i w ogóle ten, że nie można powiedzieć. <clears throat> I tutaj właśnie się wymyśla jakichś hidżrowców, coś tam ten, żeby to niby stworzyć tak jakby jakiś podział. Z tego co ja wiem, to akurat właśnie ci ludzie honoru, tak, od Boulosa też się biją i ich jest nawet więcej niż ten, no bo to już to jest bardzo prosty paradygmat, tak, to po prostu to jest zero-jedynkowe, tak. Co ciekawe, jeszcze nie słyszałem żadnych wypowiedzi Boulosa, żeby tutaj na przykład jakieś deeskalacyjne. On nie może tego nawet zrobić, tak? Jeżeli chce wrócić żywy do domu, znaczy i tak może już chyba nie wrócić nigdy. No bo hidżrowcy wygrali, tak? Znaczy wygrali, znaczy przynajmniej na tą chwilę, tak? No i też tutaj mówi się o tym, że ma być jakiś deal pomiędzy właśnie, który ma przebiegać właśnie przez Hikmata al-Hijra z władzą i gdzieś tam ma być Izrael w tle. To znaczy to, że coś z władzy ma wjechać do Sweidy i być jakąś siłą rozjemczą na 48 godzin. I tutaj Izrael ma nie przeszkadzać, a ma nie przeszkadzać dlatego, że Trump dzwonił. Albo ktoś od Trumpa dzwonił. No bo sytuacja zaczyna być... No bo generalnie Syria to jest... To cel i misja Syrii jest znana, tak? I takie sytuacje, no to tak właściwie te cele i misje to do tej Syrii, no to Unieważniają troszeczkę, albo utrudniają. Co więcej, są już doniesienia, że dwóch Druzów zginęło, którzy byli obywatelami amerykańskimi. Tak? No to zawsze to już jest, a to już są tematy, których nie mogą Amerykanie zignorować. Jak wiadomo, zawsze najlepiej być amerykańskim obywatelem za granicą. To znaczy mieć amerykański paszport, tak, i być za granicą. To wtedy to ci imperium chroni. Albo generalnie no, musi wejść cała ta aparatura. Więc teraz na pewno Tom Barrack ma bardzo duży problem. Kwity są, prawda, jeżeli się potwierdzi to, że tych dwóch braci zginęło z amerykańskim paszportem, no to Tom Barrack już teraz ma bardzo duży problem, przynajmniej powinien mieć administracyjny. No i to już jest poważne, tak, no bo Amerykanie no, jako imperium sobie nie mogą pozwolić na to, żeby ich poddani tutaj sobie ginęli tak bezładnie. Ostatnio przecież na zachodnim brzegu osadnicy żydowscy skatowali jednego Palestyńczyka, który też był amerykańskim obywatelem i tutaj też chociażby ambasador amerykański w Jerozolimie, Huckabee, no już też działa, tak. Też działa, chociaż. No ale to tutaj zostawmy tą Palestynę na chwilę, znaczy tak, no teraz w chwili obecnej w ogóle jest piękna scena, że patriarcha łaciński Izabela i ortodoksyjny razem są w Gazie, tak? No to jest ładne, to też pokazuje różnicę, to jest totalną różnicę cywilizacyjną, którą zawsze trzeba pamiętać, że ona jest, była i będzie. Natomiast no, dzisiaj jest piątek, gdzieś tam krążą już jakieś wycinki meczetowe z Syrii, że tam właśnie nawołują na dżihad na Druzów, tak, no bo to jest bardzo proste nawoływać na dżihad na Druzów, no bo wszystko się zgadza, tak, Druzowie nie są muzułmanami, więc mogą tutaj sobie, <clears throat> więc można tutaj na nich dżihad nawoływać. Oczywiście koncepcja jakiejś obywatelskości to w ogóle to nie istnieje, tak, no po prostu jest cała hierarchia i myślenie <clears throat> zgodnie z paradygmatem funkcjonowania, że rządzą muzułmanie, a nie muzułmanie, <clears throat> jeżeli tam nie wadzą lub historia uniemożliwia ich tutaj pacyfikację, no to mają siedzieć cicho, tak? Więc no to jest wszystko niezmienne i to jest ten pion, o którym my tak właściwie musimy zawsze pamiętać, tak? Szósta wojna, piąta wojna, tak, dwa razy z szyitami, dwa razy z druzami, alawitami, czyli piąta wojna w ciągu 9 miesięcy to już jest naprawdę dość dużo. No i zawsze jest ten sam schemat, tak? Zawsze jest ten sam schemat, czyli większość przeciwko mniejszości, w tej mniejszości jest jakaś grupa, która wymaga, a która jest grzeszna, znaczy grzeszna, która, no wiadomo, tutaj wymaga tutaj warcholi, tutaj tworzy jakiś problem, tak, władza likwiduje tą grupę, władza likwiduje wraz z tą grupą członków tej grupy, w sensie tej mniejszości. No i wszystko się później rozchodzi po kościach, tak, bo jest tutaj cover-up. Syria musi swoje tutaj inwestycja pod tytułem albo Mohammed al-Jolani musi się spłacać, znaczy musi się spłacać i ona się będzie spłacać. Teraz tak właściwie Jolani, no cóż, no ja już powiem tak, jakbym miał bardziej tutaj stawiać, ale znowu tutaj mówię o jakiejś swojej insynuacji, to takiej insynuacji, że gdybym miał stawiać, to jednak stawiam na to, że to jest kukiełka. Tak, że to nie jest człowiek, który... To nie jest tak, że on teraz siedzi w jakimś bunkrze na słuchawce, prawda, i na jakiejś mapie i tam tutaj koordynuje z Abu Kasrem jakieś działania. Tutaj wydaje mi się, że w ogóle tutaj no nie spełnia żadnych też takich podstawowych bohaterskich takiego Raisa, czyli że nie wychodzi na pogadankę. Jak wyszedł na pogadankę, no to oczywiście tutaj odniósł się do kwestii międzynarodowych, tak, że tutaj Izrael w ogóle bombarduje Izrael, z którym to 2-3 tygodnie temu no było bardzo blisko, znaczy w sensie dalej jest moim zdaniem bardzo blisko tego, żeby zawrzeć pokój, tak? Tylko pokój oczywiście taki na jego punktu frajerskich warunkach, tak? Czyli że to, że linia 74 roku, podejrzewam, że jeszcze by ją Izrael zmodyfikował, tak? Bo linia 74 roku to jest ta linia, która granicę syryjsko-izraelską tak właściwie ustaliła po wojnie ramadanowej Jom Kippurowej. I ta granica była od tamtego czasu Izrael tak właściwie ją przekroczył w grudniu zeszłego roku i tam tak jakby też, i tam podejrzewam, że te modyfikacje tam będą, że tam, że Jolani to sobie Hermon może po prostu z dołu oglądać, bo góra Hermon była podzielona na część syryjską i część izraelską. Izrael no, zajął cały ten obszar, ale chodzi mi przede wszystkim o to, że tak, że zrzeczenie się Golanu, tak, no i też plus to, że demilitaryzacja trzech prowincji w południowej Syrii. No to są frajerskie warunki. No ale no, dzięki temu, że te frajerskie warunki on najprawdopodobniej spełni, będzie miał wewnętrzną krzepę do tego, żeby je narzucić i żeby tutaj Szabab się nie pobuntowało, no to po prostu to będzie, tak. Natomiast No i jeszcze szereg innych, prawda, szereg innych rzeczy. No tutaj wspominałem o tym, że wątek libański niestety nam się szykuje i on, czy może się uszykować, tak? No i rzeczywiście, ja uważam, że akurat to, co się dzieje w Syrii, to zawsze oddziałuje na Liban, tak? No jest poparcie dla tej Syrii Abu Mohameda i dla samego Abu Mohameda wśród syryjskich uchodźców mieszkających w Libanie, około miliona ludzi. Ci ludzie mieszkają między innymi u Druzów, u szyitów, u chrześcijan. Więc oni są bardzo tak jakby teraz, ich trzeba naprawdę tutaj obserwować. Druga rzecz to, że sami libańscy sunnici tutaj już mogą rozpocząć pewne procesy, które będą bardzo mocno destrukcyjne. Nie liczyłbym na to, że po prostu nagle tutaj Amerykanie jakieś cuda zrobią. Duża część tak właściwie tego, co się w chwili obecnej dzieje, no to jest tak jakby wynik tego chaosu, który zrobił Tom Barrack. Znaczy, Tom Barrack sam chaosu nie zrobił, bo on po prostu mówił rzeczy, które są całkowicie oczywiste i zrozumiałe, tak? No to to, że ludzie się tym tak jakby podekscytowali, no bo nie wszyscy te rzeczy kumają, a potem to jest co innego jeszcze powiedzieć oczywistą oczywistość na głos, a co innego jest po prostu tutaj jakieś różne kruczki robić. No, neosmania to jest w chwili obecnej dominująca linia i się z tym nic nie da zrobić. Nie ma żadnego balansu, tak? I tyle. No. Więc tutaj mam nadzieję, że tam w Libanie <clears throat> już tam Szebab, ja rozumiem rzeczywistość, że się tutaj zrobią jakieś porozumienie. Mi to chodzi głównie o libańskich chrześcijan, szyitów i druzów, tylko tych druzów, którzy są przeciwko Dżumbalatowi, tak? Bo jest taka grupka, tak, a no z jednej strony Dżumbalat to jest właśnie ten człowiek na te, znaczy w sensie po prostu na każde czasy, ale z drugiej strony to jednak takie sytuacje, jakie mają miejsce w Syrii, mogą się pojawić w Libanie, tak? I ja jestem w stanie sobie to wyobrazić, to, że po prostu nagle będzie oblężona dzielnica alawicka w Trypolisie, tak? Już to zresztą było, tak? No ale no jestem w stanie sobie to wyobrazić, albo że już, znaczy, no, na szczęście sunnici nie sąsiadują z druzami w Libanie, więc tam takie otworzenie tego pola walki syryjskiego to jest, byłoby dość mocno utrudnione, no, ale ten, no ale no ale właśnie tak to wygląda. No, formowanie się nowego Bliskiego Wschodu to nie piknik, tak? Tak parafrazując klasyka. Dziękuję.